Tradycją Dni Papieskich są nagrody Totus, nazywane często katolickimi noblami. Także nasza diecezja i osobiście Jego Ekscelencja ksiądz biskup Jan Styrna, pragnąc nawiązać do tej właśnie tradycji, ufundował elbląską nagrodę TUUS. Chodzi w niej o odwołanie się do zawołania papieskiego pontyfikatu Totus Tuus, cały Twój. Tuus, tłumacząc z łaciny, oznacza Twój. Oznacza więc kogoś, kto potrafi umierać dla siebie samego i jest całkowicie nastawiony na pomoc innym. Wskazuje na kogoś, kto mówi na wzór Jana Pawła drugiego: jestem Twój, do Twojej dyspozycji, pełen altruizmu i poświęcenia. Oddaję Ci siebie całkowicie. Kapituła Nagrody TUUS, przyznając nominację, zauważa w ten sposób ludzi zaangażowanych w naszym elbląskim środowisku w promocję człowieka, pracę charytatywną oraz działalność edukacyjno-wychowawczą. W tym roku, zgodnie z hasłem Jan Paweł drugi, papież dialogu, chodziło o wskazanie na ludzi otwartych, gotowych prowadzić dialog serca w poświęceniu się drugiemu człowiekowi. A oto sylwetki osób nominowanych.
Teresa Wanda Król, pediatra, specjalista rehabilitacji dziecięcej, współtwórczyni Ośrodka Rehabilitacji dla Dzieci i Młodzieży przy ulicy Królewieckiej. Inicjatywa ta szybko się rozrosła, dając początek tego typu placówkom w całym regionie. W ramach diecezji elbląskiej Teresa Król jest animatorką wspólnot Nieustającego Różańca Świętego. Z jej inicjatywy powstało ponad osiemdziesiąt wspólnot, które zrzeszają dwa tysiące członków. Szczególnie bliskie jej sercu są problemy osób cierpiących i wymagających szczególnej opieki. Niezmordowana w inicjatywach charytatywnych i dobroczynnych, aktywnie działa w swojej parafii. Jest także czynnym uczestnikiem Akcji Katolickiej i apostolatu duchowej adopcji dziecka poczętego. Trzecie liceum ogólnokształcące powstało pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Uczniowie tej szkoły od początku jej istnienia brali udział i zwyciężali w wielu olimpiadach i konkursach przedmiotowych, rozwijali swoje pasje intelektualne i artystyczne oraz przygotowywali się do startu w dorosłe życie. W ciągu dwudziestu dwóch lat szkołę opuściło blisko dwa i pół tysiąca maturzystów. dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku uchwałą Rady Miasta szkole nadano imię Jana Pawła drugiego. Jest to powód do dumy, ale i zobowiązanie, misja do realizowania w codziennej pracy. Wyznaczyły ją słowa papieża: wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali. I właśnie to zdanie zostało mottem trzeciego liceum, mobilizując każdego dnia uczniów, nauczycieli i przyjaciół szkoły do samodoskonalenia.
Teresa Miłoszewska pracuje w Centrum Spotkań Europejskich Światowid. Jest pełnomocnikiem dyrektora do spraw osób niepełnosprawnych, kieruje działem edukacji kulturalnej i nadzoruje pracę warsztatów artystycznych. Pomysłodawczyni i organizatorka międzynarodowych spotkań artystycznych. Jest ambasadorką ludzi niepełnosprawnych, przełamuje bariery i walczy ze stereotypami, tworzy przestrzeń dialogu i współpracy między światem ludzi zdrowych i niepełnosprawnych. Jej aktywność jest zaraźliwa. Do działania angażuje dziesiątki młodych ludzi z różnych środowisk. Jest laureatką odznaki Przyjaciel Dziecka przyznawanej przez T P D. W dwa tysiące dwunastym roku została odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi przyznawanym przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Zuzanna Makowska ma piętnaście lat i jest uczennicą Gimnazjum Szkół Pijarskich w Elblągu. Od pięciu lat jest wolontariuszką Hospicjum Elbląskiego imienia Aleksandry Gabrysiak. Nie trudno policzyć, że dzielenie się swoim uśmiechem i pogodą ducha rozpoczęła w wieku ośmiu lat. W szkole zaprzyjaźniła się z akcją Radość dzielona podwójną radością, której celem była pomoc i integracja z dziećmi z Katolickiego Ośrodka Wsparcia Dzieci i Młodzieży w Braniewie. Do tego dochodzą jeszcze koncerty charytatywne odbywające się co roku w Zespole Szkół Pijarskich. Zawsze chętnie bierze też udział w zbiórkach żywności i odzieży dla potrzebujących. Przez ostatnie dwa lata podczas wakacji była animatorką na koloniach oraz półkoloniach. Wolontariusze z Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych to niezwykła młodzież, która prostymi gestami okazuje zainteresowanie i chęć niesienia pomocy ludziom potrzebującym. Aktywnie współpracuje z Elbląskim Hospicjum oraz z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Wolontariat koordynował między innymi akcję zbiórki włosów dla osoby po chemioterapii, zbiórkę pieniędzy na rzecz bezdomnych zwierząt czy organizował imprezy okazjonalne dla dzieci z domów dziecka. Mottem wolontariuszy z Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych jest hasło „Żyć to znaczy pomagać innym”.
Modlę się, aby duch dialogu i współpracy przeważył nad duchem walki i konfrontacji. Modlę się o poszanowanie godności każdego człowieka.
Jan Paweł drugi, papież dialogu.